No nie stoimy. Bramkarz z tyłu. I mocno bronimy, mocno bronimy.
Za długo, Hubert.
Atak. Miki, pracuj, Miki, pracuj.
Uderz, uderz, lewa noga.
O. Nisko. No daj. Powrót.
Brawo.
Ale Miki, to trzeba uderzyć mocniej. Tak. Brawo, Hubert, brawo, Hubert, zostań tam. Przejmij. Olaf jest, Olaf jest, graj mu. Graj Olafowi.
Brawo, brawo, iż. Brawo.
Aj. Atakuj piłkę.
Uderz, uderz, uderz. Fajnie, fajnie.
Asekuracja.
Plecy, plecy.
Nie wolno stracić. Piłką graj. Miki, piłką graj.
Brawo.
Brawo. Rożny, rożny. Po piłkę. Chłopciowy jest.
Brawo, Hubert.
A może podasz, Huberci? Pograj, pograj. Bramka ściągnie, nie?
Tak, bramkarz fajny.
Ustaw.
Walczysz.
Atak, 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 Miki.
Brawo, brawo, Miki.
Rozegraj, Hubert.
Nie ma z kim, nie ma z kim. Dobrze.
Ale Miki, zobacz, obok Rozegraj, Julek, piłkę.
Uderz. Ach, nie miał z czego. Brawo. O, nie te buty. Zaraz mu dam nowe buty. Uparł się na... Tam zostań, Julek, zostań w środku, środek.
Do środka, wyżej, Julek, wyżej.
Uuu. Graj, graj.
Piątki.
Nie z tej strony.
No to tam już ze spokojem. To na to jeszcze będzie czas.
Dobra, dobra, i do środka, do środka. Tak, jedziesz, jedziesz, Franiu. Ach, dobra.
I ustawiamy, Kapi, ustawiamy.
Graj.
Wyprowadź, wyprowadź, rozegraj. No dawaj, Franio. No ekstra, jeszcze raz.
Brawo.
Brawo, brawo.
O!
Powrót, Kapi. Julcio, przeproś bramkarza.
Uderz.
Brawo, Julek.
Dobrze, dobrze.
Ale gramy, nie wyłączamy się, gramy.
Kończysz strzałem. Do końca.
Brawo, Franiu. Brawo. No.
Jej! Brawo.
Następny strzelić trzeba z trzy bramek. Za Julka.
No, uderz, uderz, Julek.
Julcio! Julcio, chodź!
Julek.
Julek! Julek, chodź!
Uderz, uderz, teraz uderz. Brawo.
Proszę! Hubert! Hubert! Prawa i środek, cały czas biegać.
Brawo, brawo, Mikołaj.
Tam bramkarz dobrze broni, wiesz?
Ładnie broni, tak. Do tyłu jest, Miki jest. Nie bój się zagrać przez tył.
Czas! Wyprowadź, Kapi, wyprowadź! Pograj, pograj!
Brawo, Teodor, super się ustawił.
Jeszcze raz!
Brawo.
Uderz! Pograj, pograj piłką, spokojnie, Hubert jest!
Brawo.
No! Hubciowy! Nie interesuje mnie to, spokojnie, to nie jest stres. Kto atakuje? Olaf, atakujemy!
Brawo, brawo.
Brawo, Teo, za asekurację.
Każdy złapie jednego. Miki, Miki, znajdź człowieka, Miki.
W środek, w środek, Miki, w środek, gdzie tu robisz? Pilnuj go, pilnuj go!
Pomóż Olaf, tak. Spokojnie, spokojnie.
Rozegrajcie, rozegrajcie. Atak, Olaf, atak na piłkę, Olaf! Jeszcze raz, jeszcze raz atak. Przejmij, przejmij, rozegraj.
Głowa.
Piłkę. Wyprowadź, Teo, wyprowadź.
Olaf był. A.
Ale, brawo! Ale to trzeba...
Brawo, brawo, Olaf.
Bronisz, bronisz do końca. Jeszcze raz. Kurwa, jak z nim pobiegł.
Spokojnie, spokojnie.
Rozegraj.
Plecy. Tak.
Brawo, Teo. Graj. Graj. Teraz Ola.
Ach.
Ale musi dostać Miki piłę. Teraz.
Brawo.
Graj, Jasiu, graj, Jasiu, graj. Cały czas biegaj. Rozegraj, rozegraj.
Brawo.
Skończy?
Skończy, ale...
Gdzie tam?
Jest!
Skończy, szczęśliwie. Ale zachował strzał? Zatrzymał strzał. Widziałeś, nie?
Tak, tak, tak.
Zatrzymał strzał. Zamiast to...
Tak, tak.
No!
Tak, Hubert w środku, pomagaj.
Pomagaj, pomagaj, Hubert.
Jak strzela, to strzela.
A przypadek.
Hubert, spokojnie, stało się.
Przypadek, gramy dalej.
Dobrze, brawo Jasiu.
Brawo Jasiu, ekstra!
Jeszcze raz Jasiu. Tak.
Tam, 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 nie do tyłu. Tam, tam, tam. I graj, graj Franio, graj Franio, graj!
Nie na raz, chłopaki. Środek zagraj! O, brawo!
Brawo! Atakuje, Julek atakuje! I rozegranie, rozegranie!
Dobrze. Do środka Julek. Zagraj.
Brawo Olaf, brawo Olaf! Julcio trzeba strzelić!
Miki, druga strona jest Olaf. Brawo, a.
A! O, bramkarz, bramkarz!
Uderz. Brawo!
Olaf! Olaf! Miki, na sprincie atak! Atak na sprincie!
Już.
Już! Już!
Siądź, siądź na nim. Tak jest. Jest Julek, atakuj.
Podaj, podaj!
Teraz ach, żeby zagrał. Ładnie, brawo Olaf.
Teraz!
Dwóch. Róg jest, róg, brawo, brawo.
Filmik dobry będzie, nie? Te okna, kurde, jakieś plastikowe wziął. <laughs> Pograj, pograj! No brawo, brawo Miki, ale w długi róg uderz.
Dobrze, dobrze, Miki.
Chodź, chodź odpocząć. Piąteczkę przybić, 2 minutki odpoczynku. Chodź. Gramy, Franek, gramy. No!
Ach, brawo, Franio.
Brawo, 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 brawo. Kurde, wchodzą. A ten bramkarz wjeżdża na tych nogach, powiem ci, niebezpiecznie.
Uj. Do środka, do środka, Teodor. Wstawaj, wstawaj, brawo, Julek. Do środka, do środka.
Rozegraj, rozegraj.
Do końca, Julek, wracaj, wracaj. Nie ślizgów, Jasiu, bez ślizgów.
Aj.
0-2.
Pusta brama, co? Chodzisz? Uderz, Olaf. Tak jak chcesz.
Brawo.
Tak, tak właśnie trzeba. Ale gramy, Olaf, gramy!
Julek.
Podziękować sobie.
Ile się skończyło?
Nie, 10, 10.
10 ile?
10, 8 dla nas.
Ze wskazaniem.
Gramy o Mistrzostwo Świata teraz. Brazylia, Włochy.
A to mówka idzie.